Witajcie na kanale bez przepłacania kropka p l. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam jeden z najlepszych bezprzewodowych odkurzaczy pionowych, jakie można znaleźć na Aliexpress. Dreame V jedenaście to wyjątkowy sprzęt o ogromnych możliwościach. Koniecznie sprawdźcie jego recenzję. Zapraszam! Dreame V jedenaście to już trzeci odkurzacz tej marki, który testuję. Wszystkie można kupić z reguły w świetnych cenach na Aliexpress. Pod filmem znajdziecie specjalne kody rabatowe i informacje o tym, gdzie i jak warto je obecnie zamawiać. Sprawdźmy, co znajduje się w zestawie z Dreame V jedenaście. Najpierw wyjmujemy instrukcję obsługi, skróconą i pełną. Są po angielsku, ale w sumie większości istotnych rzeczy dowiecie się już z tej recenzji. Kolejny element to aluminiowa rura przedłużająca konstrukcję odkurzacza. Duża elektroszczotka z zamontowanym miękkim wałkiem do odkurzania podłóg. Krótka, szeroka ssawka dwa w jednym, czyli z wysuwanym włosiem. Wieszak na odkurzacz, pełniący też funkcję stacji ładującej. Zestaw kołków do wieszaka. Ssawka szczelinowa, podobnie jak ta szeroka, ma wysuwane włosie. Tak prezentuje się natomiast jednostka główna odkurzacza Dreame V jedenaście. W zestawie jest jeszcze mała elektroszczotka do tapicerek, ładowarka oraz elastyczny wąż. Tak wygląda całość. Zerknijmy z bliska na sam odkurzacz. Poprzednie modele wyglądały super, ale ten wygląda jeszcze lepiej. Producent popracował po raz kolejny nad designem. Nowością jest ekran O L E D, pokazujący między innymi poziom naładowania akumulatora oraz aktualny bieg. Język komunikatów możemy łatwo zmienić, na przykład na angielski. Wokół ekranu umieszczone są dwa przyciski. Dolnym przełączamy pomiędzy trzema poziomami mocy ssącej, a górnym możemy zablokować lub zwolnić włącznik. Możliwość blokady włącznika jest kolejną nowością w tym modelu. W starszych modelach, aby odkurzać, musieliśmy trzymać spust cały czas. Tutaj nie ma już takiej potrzeby. Jeżeli jednak chcemy, aby odkurzacz działał tylko z wciśniętym spustem, możemy zwolnić blokadę. Pojemnik na kurz otwiera się bardzo łatwo. Pomieści pół litra zanieczyszczeń. W środku znajduje się łatwo wyjmowalny system dwunastu cyklonów, dzięki którym odkurzacz filtruje powietrze. Cyklony możemy wyjąć ręką, ale możemy też użyć ssawki szczelinowej.
Po ich wyjęciu możemy je umyć, podobnie jak filtr HEPA umieszczony z drugiej strony. Należy tylko pamiętać, aby wszystkie filtry dokładnie wysuszyć przed ponownym montażem. Do odkurzania podłóg służy przede wszystkim rura przedłużająca odkurzacz. Co bardzo istotne, w rurze znajdują się przewody, a w odkurzaczu jest gniazdko. Tym oto sposobem poprzez rurę z odkurzacza płynie prąd zasilający dużą elektroszczotkę do podłóg. W szczotce znajduje się dodatkowy silnik o mocy czterdziestu watów zasilający wałek. Wałek ten obraca się w trakcie odkurzania z dużą siłą. Na podobnej zasadzie działa mała elektroszczotka z silnikiem o mocy dwudziestu watów. Świetnie sprawdza się do odkurzania wszelkich narzut i tapicerek. W mgnieniu oka wyciąga z nich wszelki kurz, roztocza i inne paskudztwa. W zestawie mamy jeszcze dwie tradycyjne ssawki. Jedną szerszą, której ja używam najczęściej, ma dużo zastosowań, zwłaszcza dzięki wysuwanemu włosiu. W wielu sytuacjach przyda się jednak również ssawka szczelinowa. Również ona ma w razie potrzeby opcję wysunięcia włosia. Jest to przydatne, szczególnie kiedy boimy się, że porysujemy odkurzaną powierzchnię. Obie ssawki możemy połączyć bezpośrednio z odkurzaczem, z długą rurą lub z elastycznym wężem. Ten ostatni świetnie sprawdzi się, jeżeli chcemy dotrzeć w trudniej dostępne miejsca. Pora na parę słów o ładowaniu. Generalnie odkurzacz można ładować na dwa sposoby. Podpinając do niego ładowarkę bezpośrednio lub za pośrednictwem wieszaka montowanego do ściany. Ładowarkę wpinamy do wieszaka, a bateria będzie się ładować poprzez te dwa styki. Ładowanie do pełna trwa około czterech godzin. Sam wieszak jest bardzo praktyczny, bo można na nim powiesić również pozostałe akcesoria.
Osobiście korzystam jednak najczęściej z bezpośredniego ładowania. Minusem jest tylko to, że samej baterii do ładowania nie odpina się. Przejdźmy jednak do najważniejszego, czyli tego, jak te cacko odkurza. Siła ssąca zależy przede wszystkim od trybu, z jakiego korzystamy. W trybie turbo odkurzacz oferuje siłę ssącą aż dwudziestu pięciu tysięcy paskali. Do odkurzania podłogi tryb ten nie jest jednak nam niezbędny, bo skuteczność sprzątania zwiększa nam elektroszczotka. Jest to dobra wiadomość, bo w trybie Eco możemy odkurzać nawet aż dziewięćdziesiąt minut, a w trybie turbo już tylko dziesięć minut. Tak więc w najwyższym trybie byłoby Wam ciężko odkurzyć mieszkanie na jednym ładowaniu, chyba że macie kawalerkę. Z trybu turbo warto jednak korzystać, jak macie jakieś trudniejsze zabrudzenia do odkurzenia. Siła ssąca ma wpływ nie tylko na czas pracy, ale i na głośność urządzenia. Tutaj macie małe porównanie, ale pamiętajcie, że jest to pomiar orientacyjny w warunkach domowych. W trybie Eco jest cichutko. W trybie medium jest znacznie głośniej. A jak się możecie domyśleć, najgłośniej w trybie turbo. Różnice głośności są spore, ale sama barwa dźwięku nie jest najgorsza. Jak odkurzacz sprawdza się na dywanach? Bardzo dobrze, ale jest małe ale. W dużej mierze zależy to od tego, co odkurzamy. Bardzo często pytacie na przykład, jak odkurzacz radzi sobie z piaskiem. Na twardej podłodze nie ma problemów, wciąga wszystko jak leci. Natomiast nieco gorzej radzi sobie na miękkiej powierzchni. Dzieje się tak głównie dlatego, że model ten ma miękki wałek przeznaczony głównie do twardych podłóg. Niektóre odkurzacze mają w zestawie specjalną szczotkę dedykowaną do dywanów. Tak jest na przykład w przypadku Roborocka H sześć Adapt, którego również testowałem niedawno. W tamtym przypadku dla odmiany w zestawie brakuje szczotki do twardych podłóg, którą należy dokupić osobno.
Generalnie jednak z samej skuteczności odkurzania jestem bardzo zadowolony, ale niewątpliwie odkurzacz lepiej sprawdzi się na twardej podłodze. To, co mi się najbardziej podoba w tych odkurzaczach, to ich uniwersalność. Mała elektroszczotka potrafi na przykład wyciągnąć niesamowite ilości kurzu z mebli. Ilość końcówek i możliwości ich łączenia sprawia, że odkurzaczem możemy łatwo dotrzeć niemalże wszędzie. Odkurzacz jest również łatwy w eksploatacji. Pojemnik opróżniamy naciskając jeden przycisk. W razie potrzeby możemy też łatwo wyjąć i wyczyścić szczotki. Umyć pod bieżącą wodą możemy również filtry. Podsumowując, uważam, że Dreame V jedenaście jest bardzo praktycznym urządzeniem. Sprawdzi się nie tylko przy sprzątaniu domu, ale również idealnie nadaje się do odkurzania samochodu. Generalnie zdecydowanie polecam Wam zakup jakiegokolwiek odkurzacza bezprzewodowego. Pozwala to zaoszczędzić sporo czasu, nerwów i sił. Czy Dreame V jedenaście jest najlepszym odkurzaczem bezprzewodowym? Na pewno należy do ścisłej czołówki, obok wspomnianego już Roborocka H sześć. Obecnie jest jednak nieco tańszy, więc myślę, że może być to dobry wybór, szczególnie jeżeli załapiecie się na jakąś promocję. Pod filmem znajdziecie linki do najlepszych ofert i kody rabatowe. Jeżeli film się Wam podobał, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie lajka i jakiś komentarz. Koniecznie sprawdźcie też pozostałe moje recenzje i rankingi na stronie bez przepłacania kropka p l. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.